Czym tak naprawdę jest chrzest? Po grecku chrzcić znaczy zanurzać. Chrzest zanurza nas w śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa, przez co odradzamy się jako nowe stworzenia. Chrzest jest pierwszym, a zarazem jedynym sakramentem niezbędnym do zbawienia. Sam Jezus nakazał: Właściwy chrzest następuje wtedy, kiedy polewa się wodą święconą czoło chrzczonej osoby i wypowiada się słowa: Ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. W obrzędzie chrztu są również inne symbole i gesty, które pomagają zrozumieć jego znaczenie. Biała szata, świeca, olej katechumenów i krzyżmo, za pomocą którego namaszcza się nowego chrześcijanina. Chrzest jest ostateczny, nie można go powtórzyć i żaden późniejszy akt nie może go wymazać. Akt apostazji też nie może tego zrobić. Bóg nie łamie swoich obietnic, nawet wtedy, kiedy człowiek postanawia go odrzucić. Dlaczego chrzci się dzieci? To tradycja sięgająca wczesnego chrześcijaństwa. Dzieci są chrzczone w wierze Kościoła. Zaś w sakramencie bierzmowania Kościół zwraca się do starszych już dzieci o potwierdzenie otrzymanego daru. Bywają również skrajne przypadki, na przykład chrzest osoby w stanie zagrożenia życia lub umierającej. Są to jedyne przypadki, gdy Kościół zezwala, by chrztu udzielił ktokolwiek, nawet niewierzący, byle uczynił to z właściwą intencją, to jest pragnął zrobić to, co Kościół, udzielając chrztu. W takiej sytuacji należy polać głowę chrzczonego wodą, nie może to być nic innego, i wypowiedzieć formułę chrztu. Także dzieci nienarodzone, jeśli zostaną wyjęte z brzucha matki żywe, mogą zostać ochrzczone. Wówczas formuła brzmi: jeśli jesteś żywy, ja ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. A jeśli dziecko umrze bez chrztu, mamy nadzieję, że zbawi je łaska Boża w sposób, który jest dla nas tajemnicą, jak w przypadku świętych, niewinnych dzieci betlejemskich. Są również wyjątkowe sytuacje. Ten, kto nie został ochrzczony, lecz cierpiał i umarł dla Chrystusa, otrzymał chrzest krwi.
W przypadku osoby, która z natchnienia Ducha Świętego uwierzy w Boga i będzie żałowała za grzechy lub poprosi o chrzest, ale nie zdąży go otrzymać przed śmiercią, mówimy o chrzcie skruchy lub pragnienia. Kościół katolicki uznaje ważność chrztu udzielonego w innych kościołach chrześcijańskich. Nieważny jest natomiast chrzest udzielony przez mormonów, świadków Jehowy lub sekty pseudochrześcijańskie.